Cześć wszystkim, Piotrek z tej strony. Dzisiaj film taki trochę nietypowy, gdyż albowiem, bo ponieważ chcę wam dzisiaj złożyć takie nietypowe życzenia. A mianowicie parę dni temu zaczęło się lato, dzieci już mają wakacje, wszystkie dzieciaki, młodzież żyje wakacjami, zaczęła żyć wakacjami. Część gdzieś wyjedzie na wczasy, tak dalej. Dlatego z tego miejsca chcę wam wszystkim, zarówno tutaj no dorosłym, jak i dzieciakom, którzy gdzieś tam wyjeżdżają, życzyć, żeby przede wszystkim te wczasy i w ogóle całe wakacje były bezpieczne. By było tyle samo wyjazdów na wczasy, jak i powrotów, by nikomu nic się nie stało, żeby wszyscy cało wracali ze zdrowiem. I tutaj taki apel ode mnie, abyście uważali. Jeżeli jedziecie nad morzem, to wiadomo, żeby się strzec jakichś niestrzeżonych kąpielisk, dzikich plaż i tak dalej. Wiadomo, każdy chce się wybawić i tak dalej, ale wiadomo, bezpieczeństwo przede wszystkim. Jeżeli gdzieś tam płyniecie jakimiś łódkami, rowerkami, takimi na wodzie i tak dalej, to pamiętajcie o tych kapokach. To nie jest żadna siara, że tam założycie kapok i tak dalej. Chodzi w końcu o wasze bezpieczeństwo. Wiem, że lato to jest taki czas grillowy, piwko i tak dalej, ale jeśli jesteś młodą osobą, to pamiętaj, że nie musisz przesadzać z alkoholem, by się dobrze bawić. Jeśli chcesz pokazać, że jesteś odpowiedzialny, odpowiedzialna, to pokaż, że możesz się bawić bez alkoholu. I co? I przede wszystkim uważajcie na swoich bliskich. Wiadomo, ostatnio dużo się mówiło o tych tragediach związanych z pozostawieniem dzieci w samochodach, dlatego jeżeli jesteś rodzicem, to pamiętaj, że tutaj no, priorytetem zawsze jest dziecko. Wiem, że teraz żyjemy w takich głupich czasach, gdzie człowiek ma 1000 spraw na głowie naraz, ale tą taką główną sprawą to zawsze powinno być bezpieczeństwo naszych najbliższych. Dlatego gdy tam gdzieś, nie wiem, wychodzimy z samochodu i tak dalej, to sprawdzajmy, czy w samochodzie nie zostawiliśmy kogoś lub coś, nie wiem, ważnego. I co? I to wszystko. Przede wszystkim życzę wam udanych wakacji, by wszystkie wasze plany wakacyjne się w miarę spełniły i by pogoda każdemu dopisała. Jeszcze raz mówię, dużo, dużo zdrowia w te wakacje i aby te wakacje były bezpieczne.
No i nie przesadzajcie tam, jeśli jesteś osobą to jak ja, to tam nie przesadzajcie z jakimiś tam używkami typu, nie wiem, jakieś narkotyki czy coś i w ogóle najlepiej tego nie brać. I mówię, no pokażcie, że można się bawić bez różnego typu tego rzeczy. I co? I to wszystko. Film jak zawsze na spontanie, jeżeli się spodobał, to łapa w górę. Jeśli możecie, to dajcie subskrypcję, jakiś komentarz i to wszystko. No mnie dzisiaj pogoda dopisuje, w cieniu jest 30 stopni. Nie wiem, jak to jest w słońcu, ale też ładnie daje, dlatego ja tak na chwilę tylko wyszedłem na dwór, żeby coś dla was tak na szybko nagrać i wracam do domu, bo naprawdę grzeje. Jeszcze raz, wszystkiego dobrego w ten okres letnio-wakacyjny i trzymajcie się. Cześć!